Dzień dobry, dzień dobry, moje skoczne kangurki formułowe. Witam Was po treningach i kwalifikacjach do Grand Prix Australii. Od razu dla tych, którzy nie oglądali, spieszę z najważniejszą informacją, czyli taką, że były to zdecydowanie najciekawsze kwalifikacje tego roku, a i treningi też obfitowały w ciekawe zdarzenia. To w telegraficznym skrócie najpierw zaczynamy od właśnie treningów. Sesja pierwsza. Wspomnień czar, Alex Albon w barierach. Nie w zakręcie numer 6 jak w zeszłym roku, <laughs> za to, bo w tym bardzo uważał, ale w siódmym już nie uważał. I bariera wpadła na Williamsa. Williams kompletnie zdezelowany, więc można się było spodziewać, że i w FP2 nie zobaczymy Alexa. Jeżeli chodzi o wyjazdy poza tor, również historia lubi się powtarzać. Bottas, od Bottasa do Verstappena. Wszyscy niemalże zaliczyli a to żwireczek, a to trawniczek, także bardzo, bardzo trudne warunki, ślisko po prostu na torze, natomiast z czasem warunki oczywiście poprawiały, tor był nagumowywany coraz bardziej, no i przyczepność wzrastała, czasy też się poprawiały. Natomiast jeżeli już przy czasach, słuchajcie, pierwsza dziesiątka 0,354 tysięczne sekundy. Bardzo, bardzo ciasno, natomiast cała dwudziestka zmieściła się w 1,5 sekundy i to wliczając rozbitego jeszcze Alexa. Także naprawdę bardzo zacięta sesja pierwsza. Sesja druga. Wszystkim przeszkadzały <laughs> Astony. Co chwilę słyszeliśmy jakieś skargi, że gdzie bym nie wyjechał, to Aston Martin. A Russell dodatkowo jeszcze mówił, gdzie bym nie wyjechał, to Lewis Hamilton. Także tak to wyglądało, że sporo było blokowania. Znowu bardzo ciasno, tym razem pierwsza czwórka skończyła w mniej niż 0,1 sekundy, także znów super, super ciasna sesja. Pierwsza trójka kończy Leclerc, Verstappen, Sainz, czyli dokładnie tak samo jak w sesji pierwszej. Najwolniejszy czas był wolniejszy już tym razem o 2 sekundy niemal, bez dwóch tysięcznych, od najszybszego Leclerca. No i co? I przechodzimy do sesji numer 3. Zdecydowanie lepsze warunki na torze. Kierowcy już opanowali. Mniej wyjazdów poza tor, znacznie bezpieczniej. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Pierwsza i najważniejsza to jest obecność, znaczy nieobecność Logana Sargeanta. Jak to się stało? Co on zrobił, powiecie? No, co zrobił? Nic nie zrobił wyjątkowo, zagrał zespołowo. Chwalił go James Vowles, czyli dyrektor zespołu Williamsa, za grę zespołową, a tuż został jego bolid oddelegowany do pracy pod Alexem Albonem, ponieważ James Vowles powiedział, że muszą zwiększyć swoje szanse, zmaksymalizować szanse na zdobycz punktową, ponieważ jeszcze są bez żadnego punktu w Australii. No i poprosili Logana o zostawienie samochodu dla Alexa i faktycznie Logan tak zrobił. I jak będzie w kwalifikacjach się sprawował Alex, o tym zaraz się przekonacie. Natomiast tutaj Logana trzeba faktycznie pochwalić. Jednocześnie trzeba też pamiętać o tym, że po prostu Sargeanta już nie zobaczymy do końca weekendu.
Zresztą dyrektor techniczny też na marginesie wrzucał, że to trochę nie do pomyślenia, żebyśmy przyjechali bez trzeciego nadwozia, no ale w takich realiach przyszło nam pracować. Jeżeli chodzi o wyniki, to najszybszy był znowu Charles Leclerc, czyli Ferrari naprawdę rządziły tutaj i mało tego, jego czas był szybszy już od rekordu kwalifikacyjnego, który mieliśmy do tej pory z poprzednich zawodów. 1:16.714, także poprawiony czas o 17 tysięcznych, o ile dobrze pamiętam, bo z pamięci teraz, mimo notatek, ale tego nie mam <laughs> zapisanego. Dziesiątka pierwsza tym razem zmieściła się w niecałych 0,8 sekundy, a dziewiętnastka w 1,7 niecałych sekundy, także również bardzo ciasna stawka. Kończymy sesje treningowe i jazda z kwalifikacjami, bo było ciekawie i będzie o czym mówić. Q1 zaczyna się całkiem spokojnie, pomijając, że Ocon mało, że nie wylądował w barierkach, to było w miarę fajnie, luźno. Dobre tempo Sauberów na początku, przynajmniej tak to wyglądało z perspektywy czasów innych kierowców. Natomiast po pierwszej serii przejazdów na samym czele mieliśmy dwóch kierowców Ferrari, najpierw Leclerc, potem Sainz, dwóch kierowców Red Bulla, oczywiście Verstappen przed Perezem, ale wraz z ewolucją toru wzrastały też umiejętności i spadały czasy następnych zawodników do tego stopnia, że na trzecie i czwarte miejsce wskoczyły dwa McLareny, Piastri przed Norrisem, to też ważne dla kibiców australijskich kierowców i szczególnie tego Australijczyka, no a że zawody są w Australii, a jeszcze dodatkowo Oscar Piastri urodzony w Melbourne, czyli locals tak zwany, no to grono kibiców tam go dopingowało. Natomiast po tym wszystkim nagle Alonso zszedł poniżej 1.17 i awansował na pierwszą pozycję, także brawo, świetny czas Fernando. Kolejne przejazdy, kolejne poprawy czasów i znowu Ferrari na prowadzeniu, lecz tym razem Sainz wychodzi na prowadzenie i mamy oficjalny rekord kwalifikacji 1.16.731, choć nie jest to jeszcze czas Leclerca z sesji treningowej, którym był jeszcze szybszy, to jednak bardzo, bardzo blisko. Dwie sesje przed nami, więc zobaczymy, co jeszcze przyniesie czas, jeżeli chodzi o rozstrzygnięcia w rekordach. Za Sainzem dwa Red Bulle i potem, co ciekawe, wśród tych dwóch Red Bulli najpierw był Perez, a potem dopiero Verstappen, 8 tysięcznych Meksykanin z przodu. Ricciardo, ostatnie okrążenie pojechał całkiem nieźle, lecz było widać już w połowie tego okrążenia, że tam wykroczył poza limity i zamiast mu inżynier powiedzieć, żeby odpuścił to okrążenie i pojechał jeszcze jedno, to Ricciardo pojechał to okrążenie do końca. Dało mu to czas, który go oczywiście by wpuścił do Q2, ale za właśnie limity w zakręcie numer 5 został jego czas skasowany i Ricciardo fatalnie się spisuje na kwalifikacjach. Za to Tsunoda awansuje do Q2 z pozycji siódmej, więc bardzo dobrze Japończyk tym razem się tutaj pokazał. Przepraszam, ostatecznie był ósmy, bo jeszcze Russell przed niego wskoczył. Najpierw był siódmy, potem jeszcze ósmy.
No i niespodzianka, w końcu Alpine jedno z awansuje do kolejnej części czasówki. Z podsumowania, z najważniejszych rzeczy, no Sainz bije oficjalny rekord. To jest ważne, oficjalny rekord kwalifikacji. Australijczycy ładnie, jeden bardzo, a zaraz, a drugi też ładnie, tylko z przedrostkiem nie. Russell skarżył się na problemy z hamulcami. Magnussen szybszy od Hülkenberga, ale Hülkenberg zaraz, zaraz skarżył się na impeding ze strony Sergio Pereza. Do tego jeszcze będziemy wracać, więc czy byłby ostatecznie szybszy, nie wiem. Natomiast faktem jest, że czas zanotowany jest faktycznie lepszy. No i bardzo ładne okrążenie Alexa Albona. Słuchajcie, wykorzystał z pewnością tę szansę daną mu przez Sargeanta i dyrektora jego zespołu. Z bardzo dobrym czasem awansuje do kolejnej części kwalifikacji. No i Guan Yu Zhou, kolejna sesja, w której jest najwolniejszy z jeżdżących kierowców. Sainz 1.16.731, pierwsza trójka poniżej 0,1 sekundy, a 15, słuchajcie, czyli wszyscy, którzy awansują poniżej 1 sekundy. Odpada Hülkenberg, Gasly, Ricciardo i Guan Yu Zhou i przechodzimy do kolejnej części kwalifikacji. W Q2 zaczynają znowu bolidy Ferrari i Carlos Sainz od razu poprawia dokładnie o 0,1 sekundy swój czas z Q1 i bije oficjalny rekord już wszystkich czasów, czyli wliczając również treningi, czyli czas Leclerca. Lecz zaraz, zaraz, na metę wpada Max Verstappen i chwileczkę. Odbicia rekordów to chyba jestem ja, tak sobie pewnie pomyślał Holender. I 0,3 jeszcze dokłada. I mamy rekord toru. Świetny czas Piastriego po pierwszym przejeździe, ląduje na drugiej pozycji, tylko 0,2 wolniejszy od Verstappena. A to pod koniec, słuchajcie, pod koniec drugiej części czasówki stała się następująca rzecz. Po pierwsze, Carlos Sainz założył całkowicie nowe opony i co zrobił? Pobił jeszcze bardziej czas Verstappena. Mało tego, 0,2 aż dołożył. Także super czas Carlosa Sainza, rewelacja 1.16.189. Pamiętajcie, jaki był czas w zeszłym roku. No to jest poprawiony czas o ponad 0,7 sekundy. Alonso walczył o lepszy wynik od Strolla, co było sporym zaskoczeniem, że Stroll był z przodu i go wywalczył. Albon do samego końca cisnął. No i zaraz się dowiecie, czy się udało, czy nie. Do końca walczył też Bottas, do końca walczył Tsunoda i kiedy Tsunoda wpada na metę, ląduje na 8. pozycji, spycha Hamiltona na pozycję 10, zaraz wpada Stroll, który też się poprawia i Hamilton poza kwalifikacjami, sensacja, ośmiokrotny zdobywca pole position na tym torze, poza trzecią częścią czasówki. Fatalnie Lewis Hamilton, bardzo niezadowolony. Potem w wywiadach mówił, no, że no błąd jakiś tam popełnił, uścisk zresztą był faktycznie widoczny chyba w 12 zakręcie, o ile dobrze pamiętam.
No i chwalił też George'a Russella, że wykonał po prostu lepszą od niego robotę. Zabrakło 59 tysięcznych, żeby Lewis awansował do Q3. Natomiast najszybsze mieliśmy dwa bolidy Ferrari. Sainz jeszcze raz 1.16.189, odpada Hamilton, Albon, Bottas, Magnussen i Ocon w tej kolejności. I przechodzimy do finału kwalifikacji, czyli Q3. Znowu Sainz rozpoczyna jako pierwszy i od razu 1.16.331, czyli bardzo blisko tego czasu z poprzedniego z Q2. Zaraz za nim na mecie pojawia się wolniejszy aż o 0,5 sekundy Russell i Leclerc ze stratą tylko 0,1 do Sainza. Ku uciesze publiczności Piastri jest przed Russellem. Faktycznie słychać było aplauz publiczności. Tutaj Piastri już kupił sobie kibiców. Świetnie tutaj sobie poradził. Jak widać, Verstappen jednak powiedział: o nie, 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 chłopaki, tak to nie będzie, rekordy są naprawdę moje. Wystartował i wyjaśnił. Rekord toru 1.16.048. Sainz poprawiony o prawie 0,3 sekundy, a rekord z poprzedniej sesji treningowej, kwalifikacyjnej, przepraszam, o 1 dziesiątą. Niewiele brakło, by zaliczył Alonso ścianę dokładnie w tym miejscu, gdzie Albon, czyli między szóstym a siódmym zakręcie, lecz jakimś cudem udało się ominąć, także ciepło się musiało Hiszpanowi zrobić. No i dochodzimy do finałowej serii przejazdów, 2 minuty do końca. Pierwsza seria to za to dla Lance'a Strolla. Bardzo słabo w T13, czyli zakręt 13, zaliczył potężny uślizg. Tutaj udało mu się to wyciągnąć na szczęście. Natomiast Verstappen poprawia się w pierwszym sektorze, równolegle jadąc za nim 12 sekund Sainz, szybszy o jeszcze 4 setne, przepraszam. W sektorze drugim Verstappen poprawia się jeszcze bardziej, jest szybszy o 6 setnych od swojego poprzedniego czasu. Natomiast patrzymy na wynik Sainza, ale Sainz 17 tysięcznych wolniejszy od Verstappena. I mamy metę. Verstappen dojeżdża i schodzi poniżej 1.16. Oficjalny rekord. Mamy jeszcze kolejne pobicie rekordu. 1.15.915. Sainz na mecie wolniejszy aż o 27 setnych. Za nimi dojeżdżają dwa McLareny, Norris na pozycji czwartej, Piastri na pozycji szóstej. Pomiędzy nimi Leclerc, który uślizg również musiał odpuścić sobie ostatnie okrążenie, bo w zakręcie 12, 13 zaliczył uślizg i doszedł do wniosku, że nie ma sensu dokończenia tego okrążenia. No, narzekał na trudności w prowadzeniu swojego bolidu. Alonso kończy ostatni, aż pół sekundy wolniejszy od swojego zespołowego kolegi. To rzadko się zdarza, żeby Alonso był wolniejszy od partnera zespołu, ale faktem jest Stroll zasłużenie jest przed Fernando. Ostatecznie mamy Verstappena na pole position, Sainz za nim 0,27, Perez 0,359 na pozycji numer 3, potem Norris, Leclerc, Piastri, Russell, Tsunoda, Stroll i Alonso. I tak kończy się Q3. Podsumowując, kara trzech pozycji dla Pereza, a mówiłem, że wrócę do tematu.
Po kwalifikacjach, słuchajcie, za impeding z pierwszej części, z Q1, za impeding na Hülkenbergu dostał Perez karę przesunięcia o 3 pozycje, będzie startował w związku z tym z pozycji szóstej. To też z drugiego rzędu zobaczymy Norrisa, Leclerca, a z trzeciego Piastriego i dopiero potem Pereza. Bardzo słabo Lewis Hamilton, trzeba to podkreślić. Bardzo dobrze McLareny. No i publiczność wywatowała, jak Piastri wysiadał z samochodu, to oczywiście szał na trybunach, także bardzo, bardzo fajnie. No i co? <laughs> Wszyscy grają, to trochę jak z futbolem i Niemcami, tak? Wszyscy grają w piłkę, ale mistrzostwo zdobywają zawsze Niemcy. No to tutaj wszyscy jeżdżą, ale P1 w kwalifikacjach i tak zajmuje Max. Świetnie Carlos Sainz pomimo operacji mówił, że dopóki nie boli go, no to ciśnie do oporu i dało to efekty i mówi, że nie spodziewał się kompletnie, że zajmie pozycję w pierwszym rzędzie po takiej operacji, ale faktem zajął i brawo, bardzo świetna postawa Carlosa. No i jeszcze raz mówię, chyba najciekawsze jak do tej pory kwalifikacje tego sezonu. Z niecierpliwością czekamy na wyścig, który w niedzielę o 5 rano naszego czasu. Wstawać, wstawać, nie udawać, będzie dobrze. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Like, subscribe. Konrad z Okrągłego Stolika. Do zobaczenia w relacji po wyścigu. Trzymajcie się, cześć!